Od jedenastego lutego do szesnastego lipca tysiąc osiemset pięćdziesiątego ósmego roku Bernadetta de Soubirous, czternastoletnia dziewczynka, jedna z najpokorniejszych, widzi ukazującą się jej w grocie lurdzkiej w świetlistym kręgu panią, która zachwyca jej serce. Dziewczyna jest wątłego zdrowia i bez żadnego wykształcenia, umie tylko być posłuszna, poświęcać się i modlić w ubogim mieszkaniu swych rodziców. W swej cudownej przygodzie wywołuje ewangeliczne odrodzenie świata, powtarzając troiste życzenie Pani, modlitwy, pokuty, nawrócenia grzeszników. Jej widzenia wzbudziły już potężny ruch nawróceń. Niesłychane i niewytłumaczalne ludzkim językiem uzdrowienia potwierdziły nadprzyrodzony charakter i cudowną moc źródła, które wytrysnęło spod jej palców. Lourdes to niewymowny dowód dobroci Bożej, nieprzerwany łańcuch cudów, który na błogosławionej ziemi lurdzkiej od ponad wieku łączy zastępy dusz w służbie Najświętszej Marii Panny, Królowej Wszechświata. Niestety Lourdes to odległe od nas miasteczko i nie każdy ma możliwość, by pod francuskim błękitnym niebem w obecności wielkiej rzeszy różnojęzycznych pielgrzymów wznieść swe modlitwy przed figurą Najświętszej Marii Panny Niepokalane Poczęcie lub obmyć swe ciało wodą z cudownego źródła. Również na polskiej ziemi, w Porąbce Uszewskiej, w diecezji tarnowskiej możemy przeżyć radość ze spotkania z Najświętszą Maryją. Właśnie tutaj, jedenastego lutego, obchodzona jest rocznica objawienia Niepokalanej z Lourdes. Wieczorem w tutejszym kościele w obecności biskupa odprawiana jest msza święta, a następnie odbywa się procesja wiernych z lampionami do jej pięknego sanktuarium położonego nieopodal kościoła na zachodnim zboczu Góry Godów. Pójdźmy więc razem, bo Pani z nieba wzywa.
Maryjo, śliczna Pani, Matko Boga i ludzi na ziemi. Ty świata królową, Tyś gwiazdą na niebie, Ty nas wiedziesz przed Jezusa wieczny tron. Maryja, Ave Maryja, u Boga nam wybłagaj troje łask. By świat lepszy był, by w miłości żył. O Maryjo, miej w opiece dzieci swe. Maryja, Ave Maryja, u Boga nam wybłagaj troje łask. By świat lepszy był, by w
Ukochany księże biskupie, z tych owieczek ja najmniejsza. Witam Ciebie, gościu drogi, i zapraszam najgoręcej w nasze porębeckie progi. O pasterzu ukochany, stróżu ludu i kościoła, Matka Boża tu Cię czeka, każde serce witaj woła. Zostań z nami i błogosław wszystkich, którzy tu mieszkają. Poświęć krotę naszą piękną, którą wszyscy tak kochają.
Serdecznie i z wielką radością witamy Cię, najprzewielebniejszy księże biskupie, w imieniu całej naszej parafii i zebranych gości. My w tej parafii pomagamy Matce Bożej jako dziewczęca służba maryjna. Dziś mija sto trzydzieści jeden lat, jak Maryja ukazała się świętej Bernadecie, która wtedy była w naszym wieku. Od tego wydarzenia zaczęły ciągnąć pielgrzymki do Lourdes. Od osiemdziesięciu pięciu lat Maryja przyciąga naszych, swoich czcicieli do naszej parafii, do groty wzniesionej ku jej czci. Do Maryi Niepokalanej przychodzimy po jej matczyną pociechę. Chcemy przychodzić po silne charaktery, po autentyczną pobożność i, mi- i miłość. Ciebie, Ekscelencjo, prosimy, byś dzisiaj razem z nami się modlił, byś do nas skierował swoje słowo i byś nam wszystkim błogosławił w naszej maryjnej pobożności.
Ekscelencjo, w naszej parafii u stóp Matki Bożej Niepokalanej. I również prosimy, tak jak wyraziły to dzieci, o wspólną modlitwę z nami, o swoje słowo pasterskie do nas wygłoszone i prosimy o Twoje pasterskie błogosławieństwo. Pragnę serdecznie powitać wszystkich kapłanów zgromadzonych dzisiaj w naszej świątyni i przedstawicieli naszych rodaków, kapłanów i księży spoza naszego dekanatu i księży z naszego dekanatu wojnickiego. Serdecznie również witam wszystkie siostry zakonne, a nade wszystko Was, drodzy bracia i siostry, czcicieli Matki Bożej Niepokalanej. Będą służyły szczególnie w tym sanktuarium do koncelebry, kiedy gromadzimy się liczniej przy ołtarzu Chrystusowym. Dzisiejsze natomiast ofiary podczas składki będą przeznaczone na dalsze prace remontowe przy grocie i na ufundowanie kapliczek procesyjnych. A teraz pieśnią rozpoczynamy nasz udział we mszy świętej, a pod koniec mszy świętej podany będzie dalszy program naszej procesji do groty.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pokój z wami. Uznajmy przed Bogiem, że jesteśmy grzeszni i błagajmy Go o miłosierdzie, abyśmy mogli godnie złożyć Najświętszą ofiarę. Panie Synu Boży, który rodząc się z Maryi Dziewicy, stałeś się naszym bratem, zmiłuj się nad nami. Chryste, Synu Człowieczy, który znasz nasze słabości, zmiłuj się nad nami. Panie Synu Jednorodzony Ojca Przedwiecznego, który przyjdziesz sądzić żywych i umarłych, zmiłuj się nad nami. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Módlmy się. Miłosierny Boże, przyjdź z pomocą naszej słabości i spraw, abyśmy za wstawiennictwem niepokalanej rodzicielki Twojego Syna, której pamiątkę obchodzimy, dźwignęli się z naszych grzechów do nowego życia przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Czytanie z Księgi Apokalipsy świętego Jana Apostoła. Świątynia Boga w niebie się otwarła i Arka Jego Przymierza ukazała się w Jego świątyni. Potem ukazał się wielki znak na niebie. Niewiasta obleczona w słońce i księżyc pod jej stopami, a na jej głowie wieniec gwiazd dwunastu. Ukazał się też inny znak na niebie. Oto wielki smok ognisty ma siedem głów i dziesięć rogów, a na głowach siedem diademów. Ogon jego zmiata trzecią część gwiazd nieba i rzucił je na ziemię. Smok stanął przed mającą urodzić niewiastą, ażeby skoro tylko porodzi, pożreć jej dziecko. I porodziła syna mężczyznę, który będzie pasł wszystkie narody rózgą żelazną. Dziecko jej zostało porwane do Boga i do Jego tronu. Niewiasta zaś zbiegła na pustynię, gdzie ma miejsce przygotowane przez Boga.
I usłyszałem donośny głos mówiący w niebie: Teraz nastało zbawienie, potęga i królowanie Boga naszego i władza Jego pomazańca. Oto Słowo Boże.
Wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. W Kanie Galilejskiej odbywało się wesele i była tam matka Jezusa. Zaproszono na to wesele także Jezusa i Jego uczniów. A kiedy zabrakło wina, matka Jezusa mówi do Niego: nie mają już wina. Jezus jej odpowiedział: czyż to moja lub twoja sprawa, niewiasto? Jeszcze nie nadeszła moja godzina. Wtedy matka Jego powiedziała do sług: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Stało zaś tam sześć stągwi kamiennych, przeznaczonych do żydowskich oczyszczeń, w których każda mogła pomieścić dwie lub trzy miary. Rzekł do nich Jezus: napełnijcie stągwie wodą. I napełnili je aż po brzegi. Potem do nich powiedział: zaczerpnijcie teraz i zanieście staroście weselnemu. Ci zaś zanieśli. A gdy starosta weselny skosztował wody, która stała się winem, i nie wiedział, skąd ono pochodzi, ale słudzy, którzy czerpali wodę, wiedzieli, przywołał pana młodego i powiedział do niego: każdy człowiek stawia najpierw dobre wino, a gdy się napiją, wówczas gorsze. Ty zachowałeś dobre wino aż do tej pory. Taki to początek znaków uczynił Jezus w Kanie Galilejskiej. Objawił swoją chwałę i uwierzyli w Niego Jego uczniowie. Oto słowo Pańskie.